Cześć, witam serdecznie <clears throat> w sto sześćdziesiątym piątym odcinku mojej serii, gdzie bohaterem jest grupa, która niedawno ogłosiła zawieszenie działalności koncertowej. Notabene na dobrą sprawę dla mnie ich album debiutancki jest płytą najważniejszą. Przenosimy się w lata dziewięćdziesiąte, moi drodzy, dlatego że bohaterem tego odcinka jest grupa Rage, the, Rage Against the Machine. A jeżeli debiut, no to już wiadomo, co pokażę. Moi drodzy, to jest niestety jedna z niewielu reedycji, którą posiadam, wydana nakładem Sony Music Polska, ale widziałem już tutaj w okolicy u mnie um, oryginał i zamierzam go e, nabyć, a najwyżej e, po prostu ta płytka pójdzie na jakąś wymianę. Wydanie jest kompletne. Ja jeszcze dodatkowo zabezpieczyłem ją folią, żeby tutaj nie było żadnego problemu. Ciężki winyl, bardzo proszę. No i jest to oczywiście klasyczne dzieło tego zespołu, dlatego że później już niestety tego sukcesu nie udało się powtórzyć. Proszę bardzo. E, ciężki analog, ale to mówię, no wydanie wiadomo skąd, więc e, mm, nie zachwyciło mnie to brzmienie. E, oryginalni wydawcy tutaj widzę Epic, e, Associated Legacy, więc e, totalny miszmasz. Natomiast e, zdecydowanie ta płyta e, sporo namieszała. Generalnie pozytywnie namieszała. Generalnie początek lat dziewięćdziesiątych, tak sobie myślę, no to przecież e, e, oczywiście Nirvana, e, tak jak mówię, Rage Against the Machine, e, oczywiście Alice in Chains. <clears throat> Było trochę tych, tych zespołów e, e, dobrych. Szkoda, że różnie te losy się potoczyły. Zobaczymy teraz, co będzie z grupą e, Rage, the, Rage Against the Machine. Natomiast e, tutaj jest przeciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o e, okładkę. Okładka jest dosyć kontrowersyjna. Mamy tutaj człowieka, który dokonał samospalenia. E, tutaj mamy e, karnister z benzyną, także wiadomo, co ten człowiek zamierza e, zrobić. Był prawdopodobnie jakiś protest z tego, co ja e, pamiętam, natomiast, natomiast e, tutaj widać tą obojętność ludzką na tej okładce. Tutaj stoją ludzie i się patrzą, a facet po prostu płonie. No, nie dziwię się, że ta okładka prawie że nie została zakazana.